Jeśli masz czerwone policzki, to pewnie zastanawiałaś się, czy masz skórę też naczynkową. Skóra naczynkowa to taka, tak ogólnie mówiąc, to taka, na której właśnie widać albo zaczerwienienie, albo rozszerzone naczynka krwionośne. Czasami to jest takie trudne do zdiagnozowania, czy ta skóra jest naczynkowa i wrażliwa dla niektórych, bo niektórzy widzą kilka rozszerzonych naczynek i już myślą, że ta skóra jest naczynkowa. Jest trochę w tym prawdy, natomiast jest jeszcze coś takiego jak skóra naczynioruchowa i to głównie właśnie o tej skórze chciałabym powiedzieć. To jest coś takiego, że skóra bardzo łatwo się zaczerwienia i może nawet nie być na niej właśnie popękanych jeszcze naczynek, ale po prostu ma skłonność do zaczerwienienia. To głównie się objawia na policzkach i jest związane albo z czynnikami zewnętrznymi, albo z czynnikami wewnętrznymi. Czynniki zewnętrzne to na przykład słońce, wiatr, mróz, ciepła woda, zimna woda, tarcie. Natomiast czynniki wewnętrzne głównie są związane z emocjami. No i tutaj na przykład pod wpływem silnego stresu mogą się pojawiać zaczerwienienia na policzkach, czasami też na szyi, na dekolcie. To jest też takie trochę uciążliwe, bo szczególnie wtedy, kiedy no nie wiem, czujemy się zawstydzeni, a nasza skóra w ten sposób reaguje, że się mocno zaczerwienia, to jeszcze ten stan zawstydzenia się pogłębia, bo wszyscy widzą, że mamy czerwone policzki albo plamy na dekolcie. No i w dzisiejszym filmiku chciałam powiedzieć tak dość ogólnie o tym, co będzie też w kolejnych filmikach omawiane. Podstawą pielęgnacji takiej skóry właśnie przede wszystkim naczynioruchowej, ale też naczynkowej jest ochrona tej skóry, wzmacnianie naczynek i łagodzenie zaczerwienienia. To wszystko można zrobić tak naprawdę w przeciągu miesiąca, może dwóch, stosując odpowiednią pielęgnację. Ona nie jest trudna, nie jest też droga.
więc spokojnie myślę, że każdy sobie poradzi. Ja sama przez ładnych parę lat też miałam skórę taką mocno naczynioruchową. Jeszcze wtedy, kiedy się nie malowałam, to było szczególnie widoczne. Wystarczyło, że ja schyliłam głowę albo nie wiem, odpowiadałam przy tablicy, ja już byłam czerwona jak burak. I pamiętam, że bardzo mi to przeszkadzało. W salonie też bardzo często spotykam właśnie klientki, które mają tą skłonność do zaczerwienienia, szczególnie na policzkach, choć zdarza się, że też jest właśnie na szyi, na dekolcie. I tak jak właśnie rozmawiamy sobie, no jest to kłopot. Także jeśli ta sprawa dotyczy Ciebie, to zapraszam Cię do kolejnych nagrań, w których będę opowiadała o tym, co można robić z taką skórą, czego skóra naczynkowa nie lubi, co lubi. I zaproponuję kosmetyki, które można używać w domu, substancje, których szukać w kosmetykach. I na samym końcu tego krótkiego cyklu będzie jeszcze niespodzianka, ja już zdradzę trochę tą niespodziankę. Będzie można dostać za darmo PDF, w którym ja wszystkie te informacje, które będę przedstawiała na filmikach, zgromadziłam jakby w jednym. Wszystko jest konkretnie opisane, wszystkie punkty, więc nic na pewno nie zginie. I ta nagroda za darmo będzie dla tych, którzy się będą angażowali pod filmikami. Zapraszam.